Siemano, jesteśmy na G cztery Skinsie, no i dzisiaj potestujemy nowy evencik, y, bo ostatnio oddawał nam bardzo, zobaczymy, jak będzie z tym. Przypominam o kodzie RAFIKOS, który zapewnia wam plus pięć procent do, do ładowania portfela, więc elegancko, no oraz jedną darmową skrzynkę na start, kod RAFIKOS, dobra. Y, Otworzymy w sumie może ją na start, zobaczymy, co by mi tam zechciało sypnąć. Panie Orange, proszę działać. Przyciszę sobie szybko słuchawki. I co zechce nam polecić? Możecie napisać, jak w ogóle w, szko- w szkole u was, jeśli chodzicie. No, trzydzieści osiem groszy. No co, no zawsze coś tam na plus, nie? Zaczynamy od najdroższych. Liper, witam. To jeszcze ta, ta waluta eventowa jest. To jest naprawdę kozackie, bo wiesz, możesz sobie coś za to jeszcze zgarnąć. Zobaczymy, czy będzie takie same rzeczy jak ostatnio, te zdrapki i tak dalej. No i na początek, ty, to chyba może być coś warte. Pa, wulkan jest do zgarnięcia. Oj, dwadzieścia sześć złotych na minus. Gangenir, fajne rzeczy, nie? Wiadomo, procenty nie są duże, ale jakaś tam szansa jest. Ajajaj, nie wiem, czy to nie jest skrzynka typu albo zgarniasz giga dużo, albo jest lipa. A ja takich, takich skrzynek śre-, średnio przepadam. I ty, ja bankrutuję za-, <laughs> zaraz. Dobra, pójdziemy może na jakąś tańszą, nie? O! No, trzy ziko to mnie nie jara, nie? Kurde, daj, daj coś, daj coś. Jedno coś drogiego i będzie fajnie. Bo my balansujemy na granicy bankructwa cały czas. W ogóle te dzienne bonusy są fajne, nie wiem, czy mam, ale ja sobie otwieram codziennie to. Wchodzę, otwieram. A, dobra, otwórzmy dzienny bonus jeszcze. A, to nie to. Poczekaj, tu jest takie coś jak, o, skrzynie bonusowe. Ja mam platynowe jeszcze siedem. Możemy otworzyć za darmo. No i to są spoko rzeczy nawet. Jak wbiję jeszcze tro-, wyższy level, to będę mógł tą ostatnią otwierać. Ale czy wbiję coś fajnego? Buskill, ileś ty wart? Uhuhu, sześćdziesiąt złotych. Czasem za pięć stów potrafi wylecieć, więc to jest fajne. Dobra, idziemy. Glider. Może ty jesteś... Nie wiem, czy ten event nie jest na zasadzie dużo zyskujesz albo dużo tracisz. Okej. No dobra, no to poszukamy szczęścia, no może się uda. E, Candy Apple, o, minus dwadzieścia trzy złote. Ale no ta waluta eventowa, to jest naprawdę super sprawa. Bo... Ty, no co jest? Minus dwa zika, dobra, to nie ma takiej tragedii, ale... Skipnijmy sobie. Minus jedenaście? Nie no. Może ta druga strona jest better, no. Zobaczymy. Tylko nie wiem, czy będę mógł dołączyć, bo to jest chyba przeciwwaga, nie? Jak tu jest za dużo, to nie można do tej dołączyć. Czy tak chyba kiedyś było? No właśnie, właśnie. Dobra, to może najtańszą spróbujemy, co? Z tego eventu. Tracker. Tracker, czy ty chcesz oddać? Panie Orange, proszę działać. dwadzieścia jeden polskich złotych. Ach, ale mi się w oczach mieni. No, jakiś fejdzik do zgarnięcia. Czy jest to za... Uhuhu. Jedynie to może być coś warte, tak Flora, nie? A tak to... O. Dobra, jeszcze raz. Daj coś, daj coś, daj coś. Skip. Tak, ty... O. Dobra, jeszcze dwa razy skipniemy. osiemnaście ziko, dobra, to fajnie. jedenaście na minus. Ostatnie kręcenie.
sześć ziko. Okej, to chyba całkiem gdzieś close jesteśmy. Liper. Dobra, ostatnie kilka kręceń na Liperze, nie? A potem piątala jeszcze zakręcimy. No daj coś, jedno coś fajnego. Faj, najładniejszy skin do Akacza. Imo. Mm, ale no. To tylko sześć ziko. Tu jesteśmy na zero, więc okej, bo chociaż farmię sobie walutę. O, to nie fajnie. Tutaj to, to, to ma mały, lekki plus. Kręcę za wszystko. Ja, trzydzieści siedem złotych mi zostało. <laughs> Proszę, proszę. Ty coś warty, ty coś warty, ty nic, ty tak średnio. O, ja pierdzielę. No dobra. Zobaczmy, co za <laughs> walutę eventową. Jest bitwa, jest bre breaker? Breaker? Breaker. Co? O, dobra, to pięćset punktów to nie chcę. Dobra, wygenerujmy sobie coś. dwa tysiące pięćset punktów, generuj przedmiot. Aha, dobra, coś tam się wyświetliło, nieważne co. Zasady, dobra. No i niestety, człowieku, autyjko utknęło w miejscu, albo orange utknął w miejscu. I nigdy się nie dowiemy, co nam wypadło, nie? Ale to taki myk zrobimy, że widzimy po prostu ekwipunek. Oho, geniusz, co? Ty, nie ma. A waluta znikła. Aha, no nieźle. Czekaj, gdzie to jest? Był breaker? A bo ja nie przeczytałem, jak to działa, to był generator. Aha. Wprowadź ilość. Im więcej waluty, tym lepszą <laughs> nagrodę otrzymasz. Aha, aha. Nie posiadasz? Ty, gdzie to jest? A, dobra. Turbo Peak. Mam to wyku? Czy jestem, jestem ślepy, czy co? A, jestem ślepy. Dobra, idziemy na upgradera. Osta- jeszcze zobaczymy tutaj. All in, człowieku. Aha, trzy max, no tak. Tyle kręcę i dalej. pięćset, Nightmare, trzydzieści siedem procent. No proszę, oddaj, nie? Jest, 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 jest. Nie, dobra, nie będę jak człowieku grał jak jakiś tam nubek. Tysiaczek i kończymy odcinek z takim profitem. Człowieku gamma. Kurwa, to było dziesięć tysięcy. Jest, no jedno zero mi się... No, dzięki za dziś, do następnego, cześć, papa. Pa.